Yo, yo, siema mordeczki, słuchajcie, dzisiaj nagram ponownie szybki taki filmik, już nagrałem właściwie jeden, ale mikrofon nie nagrywał. Chuj mu na imieniny, jeszcze raz panowie. Dzisiaj taki krótki filmik, jeszcze raz wam pokażę, jak zrobić zastrzyk w bark, tak, opowiem o tej całej kuchni, wszystko co tego tyczy. Powiem wam o skutkach ubocznych wysokich dawek na bombie, czyli tak jak ja jestem dwa i pół roku. I powiem też troszkę o sterydach. Tak, zaczynamy. Zaczniemy może od e, skutków ubocznych i powiem swoją historię. Ja jestem na bombie dwa i pół roku i przez większość czasu podchodziłem do tego jak łeb. Brałem wielkie dawki, kurwa, napierdalałem wszystko, trenbolony, metanabole, kurwa i tak dalej. Dobrze, że robiłem badania chociaż, bo niektórzy to nawet badań nie robią. I na szczęście jest, kurwa, w miarę git, chociaż nie ukrywam, że mogłem sobie zrobić krzywdę, tak? Większość czasu waliłem duże dawki i zrozumiałem, że oprócz, yy, myślałem, że będą duże dawki, to znaczy duże przerosty. Okazało się, że duże dawki to tylko wyłącznie duże skutki uboczne. A więc teraz jakby y, troszkę mi przeszło, to tak, teraz bardziej wróciłem sobie na boks, teraz pracuję nad dynamiką, teraz walę mało bardzo sterydów, schodzę do minimum, robię tam centymetr teścia mm, no, raz w tygodniu, jeśli pamiętam, teraz bardziej stawiam na kondycję i tak dalej, już nie chcę być największym, dojebanym, już mi to przeszło. I teraz dopiero zaczynam rozumieć właśnie, jak to robić z głową, tak? I opowiem wam o tych skutkach ubocznych, których się nabawiłem przez to, że przesadzałem z dawkami. Pierwsze to jest retencja wody, tak? Nie kontrolujesz hormonów, kurwa, nie kontrolujesz estrogenu, prolaktynu, yy, puchniesz, mordę masz spuchniętą, kurwa. Z tego wynika nadciśnienie, wysokie ciśnienie, tak, cichy zabójca, wysokie tętno, kurwa, cały czas serducho napierdala. I najgorsze yy, wizualnie to jest trądzik, który się nabawiłem. Nigdy nie miałem trądziku, nigdy nie miałem z tym problemów. A niestety się pojawiły problemy i to w najgorszym miejscu, czyli na mordzie, tak? Niektórym tam wyskakuje na plecach, syfy i tak dalej. Ja miałem, ja mam tylko wyłącznie na mordzie. Zaczęło mi się robić stany zapalne, kurwa, zaskórniki. Yy, wyciskałem to, jakieś kurwa blizny i tak dalej. Teraz dopiero po czasie zrozumiałem, że mniejsze dawki i zaczęło mi to schodzić, tak? Yy, chodziłem do dermatologów, brałem antybiotyki, próbowałem mydła siarkowe, narodową medycynę, yy, jakieś różne kremy, kurwa, tysiąc różnych yy, środków yy, na recepcję i nie. I nic nie pomagało, nawet już yy, ostatnio pani dermatolog przypisała mi izotek, tak? To, kto wie, ten wie, jakie to jest chujostwo, jak to jest szkodzi. Wiadomo, że leczy, ale inne rzeczy kaleczy, tak? Yy, nawet już sięgnąłem po, po izotek, kupiłem, ale nie skorzystałem, bo jednak kurwa poszedłem do głowy po rozum i z, zbastowałem z tymi dawkami.
Także, tak jak mówię, wielkie dawki to niekoniecznie duże przyrosty. Tak jak powiedziałem, nadciśnienie, wysokie tętno, spuchnięty kurwa chodzisz, zamulony, cały czas śpiący, nie masz siły, bo organizm nie wyrabia tego. I ten jebany trądzik, tak kurwa, że nie możesz patrzeć na siebie lustro, bo morda po prostu ci normalnie kurwa, no dramat. Dramat. Teraz czuję się lepiej na mniejszych dawkach, yy, łatwiej mi się oddycha, łatwiej mi się żyje, kurwa. Już, już nie mam parcia być wielkim dojebanym, bo jest ciężko, kurwa, nie każdy do tego się nadaje i niekoniecznie to idzie w parze ze zdrowiem, tak? Teraz bardziej stawię na mobilność, tak jak mówię. Wróciłem na boks. Już nie kręci mnie, kurwa. Yy, tak, yy, tak być największym. Wiadomo, że będę chodzić dalej na siłownię, lubię to, to jest moja pasja, tak, sport. Ale po prostu już bez fanatyzmu, tak? Teraz już yy, chcę zdobywać nowe umiejętności i yy, spełnić się na nowej płaszczyźnie. Mam nową zajawkę, także tyle, tak? Yy, dobra, o skutkach ubocznych opowiedziałem na bombie też. Mm, przez te wysokie dawki różne rzeczy też inne się zdarzały. Ja nie, nie, nie znam koleżki, który ma na przykład dwadzieścia sześć lat i kurwa, nie wiem, miał zawał czy jeszcze coś. Także naprawdę to, to nie zabawki. Jak ktoś chce robić to na pałę, kurwa, to lepiej dajcie sobie z tym spokój, bo tak jak mówię, to jest drogie, do tego trzeba podchodzić poważnie, trzeba bada- regularnie się badać, pilnować hormonów, tak, czyli estrogen, prolaktyna, bo jak walimy, testos- jak walimy testosteron, to zawsze mm, musi być jakby e, ta proporcja, tak, między estrogenem i testosteronem, bo na przykład jak, jak zbijecie za nisko estrogen, to nie będziecie mieć w ogóle humoru i też będziecie nie mieć siły. Jak będzie ten estrogen za wysoko, to będzie wam rosnąć cycki, będziecie spuchnięci, zmęczeni i będziecie się czuć jak kobieta, tak? Płakać, kurwa, i być zbyt emocjonalnym. Yy, właśnie tutaj chodzi o to, że zawsze musi być zachowana ta proporcja, tak? Kobieta ma więcej estrogenu, mniej testosteronu, mężczyzna ma więcej testosteronu, ale mniej estrogenu. Ale nie można wyzerować czegoś do zera, tak? Tak samo prolaktyna. Jak ktoś jest na takich środkach jak e, anabolicznych, takich jak Deka, czy na przykład, czy na przykład Trenbolon, to e, takie środki mm, podnoszą prolaktynę, tak? Prolaktyna odpowiada w, w, dam, w damskim organizmie za wyrabianie właśnie, e, no, żeby karmić dziecko. E, w sensie, w, kiedy kobieta jest w ciąży, to ma więcej tej prolaktyny, żeby akurat wykarmić to dziecko, a w męskim organizmie ona jest niepotrzebna, jakby, ale też odpowiada za mm, immunitet, tak? Czyli za naszą odporność. Dlatego też prolaktyny nie możemy wyzerować. Będzie za wysoko prolaktyna, też chujowo. Będzie za nisko, też chujowo. Tu chodzi o, o proporcje. Nie można orga- wyzerować jakiegoś hormonu do zera w naszym organizmie, bo każdy ma jakąś funkcję. Dobra, z tym już wiadomo.
O skutkach ubocznych wkrótce opowiedziałem, tak? Jeszcze raz sobie podsumujemy. Nadciśnienie, retencja wody, wysokie tętno, trądzik, co najgorsze. Męczymy serducho, kurwa, jesteśmy zamuleni, do, do niczego się, kurwa, nie nadajemy. I T D i T P. Wkrótce y, to, to jest takie podsumowanie. Teraz Wam opowiem szybko o wszystkich estrach tak, testosteronu i pokażę Wam, jak się wykonuje prawidłowo iniekcja w bark. Mm. Y, też pamiętajcie, że mm, dobra, istnieje, y, istnieje jakby cztery formy testosteronu, tak? Pierwsze to jest testosteron propionat, to jest najkrótszy, okres półtrwania dwadzieścia cztery godziny. Taki, taki środek zapodajemy codziennie lub co drugi dzień. Później y, testosteron enantan, to jest y, już długi testosteron. Mm. Jego zastrzyk robimy raz na trzy dni, raz na pięć dni. Okres półtrwania on ma trzy dni. Później idzie testosteron cypionat. Tam jest po prostu jeden estr zmieniony i on jest jeszcze dłuższy, tam jest okres półtrwania cztery dni i jeszcze jest takie coś jak susta, czyli miks estrów. Susta dwieście pięćdziesiąt to akurat to, co biorę, tam jest cztery estry. Propionat, fenylpropionat, dekanat i jeszcze jeden, nie pamiętam. Ja najlepiej się czuję na sustanonie. Ten susta dwieście pięćdziesiąt biorę jeden centymetr w tygodniu. Jeśli pamiętam, to jest bodajże dwieście pięćdziesiąt mililitrów, dwieście pięćdziesiąt miligramów na, na centymetr i po prostu na tym środku czuję się najlepiej. Próbowałem wszystkie, najlepiej się czuję nad tym, mam dobre libido, dobre samopoczucie i po prostu czuję go, tak? Testosteron propionat, ten najkrótszy, nie ma sensu, bo cały czas robić zastrzyki, cały czas walić zastrzyki co, codziennie czy co drugi dzień, to też mija się z celem, bo później mamy dziurawo w dupę, tak jak ja na przykład. Dlaczego wam pokazuję, że dzisiaj zastrzyk robimy w bark, dlatego że w dupę już nie mogę robić, bo przez to, że robiłem dużo zastrzyków, też nie najlepszej jakości towaru, który mi nie pasował, od którego miałem, miałem cały czas stany zapalne. I jeśli mamy stany zapalne, to kurwa źle się czujemy, tak, robią nam się grudki takie kurwa w dupie i cały czas mamy, mm, yy, mamy wysoką temperaturę ciała, tak, czyli mamy gorączki i po prostu jesteśmy zamuleni i mamy siłę, tak, a na cyklu jesteśmy po to, żeby robić progres, tak, żeby trenować, a jak mamy cały czas stany zapalne, to wiadomo, że nie możemy trenować, bo nie mamy siły i to się mija z celem. Dlatego jak wam towar nie pasuje, to musicie zmienić producenta, tak. Jak bijecie środek i zrobiliście prawidłowy zastrzyk i macie stany zapalne, to znaczy, że musicie zmienić po prostu producenta, bo to znaczy, że coś wam w tym środku nie służy, tak? Dla, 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 dla kogoś ten środek może służyć, on może się czuć dobrze, a wy niekoniecznie. Także nie męczcie się, jak wam coś nie odpowiada, nie kontynuujcie, tylko po prostu zmień, zmieńcie sobie producenta. Dobrze.
I tak jak mówię, najlepiej sobie to jakby kolidować, tak? Na przykład dzisiaj zrobię w lewy pośladek, następny zastrzyk w prawy pośladek, później możemy zrobić w udo, bark. Nie róbcie kurwa zastrzyków jakieś bicepsy, tricepsy, łydki, nie słuchajcie debilów kurwa, bo te mięśnie do tego nie przeznaczone. Pamiętajcie, im większy mięsień, tym więcej towaru on jest w stanie przerobić, tak? Na przykład jak walimy zastrzyk dwóch, kurwa, dwóch mililitrów, tak? To lepiej to zapierdolić w dupę, kurwa, a nie w jakieś małe mięśnie, bo to ciężko będzie, tak? I tak jak mówię, zawsze zaczynajcie od, od dupy strony, tak jak to się mówi, walcie w dupę, ewentualnie, kurwa, uda, większa, wielka, wielka przestrzeń i delikatnie można robić barki. Innych miejsc nie polecam, bo tak jak mówię, kurwa, można sobie narobić tylko krzywdy takimi zastrzykami. I zaraz wam pokażę filmik, jak się wykonuje prawidłowa iniekcja. I mam to właśnie nagrane, także zaraz to ustawię i dodam, kurwa, dźwięk w tle.
Yo, yo, mordeczki. Tutaj mamy towar, tak? Susta dwieście pięćdziesiąt. Ja walę jeden mililitr. Pamiętajcie, że strzykawka zawsze jeden lub dwa mililitry. Zawsze takie strzykawki biorę. Również yy, igła zero przecinek sześć na trzydzieści milimetrów. Taką igłą i pobieram i zapodaję środek. Wiadomo, że można wziąć mniejszą lub większą, żeby pobrać towar, ale ja jedną, korzystam z jednej. Tutaj mamy właśnie już towar w strzykawce. Yo, mięśnie y, na ramienie, tak, czyli deltoid. Wiadomo, że są przednia delta, średnia i tylna. Zawsze robimy zastrzyk w średnią, najprostsze. Możecie nawet zobaczyć sobie w internecie, to jest najprostsze miejsce.
Jo, pobraliśmy sobie jeden milimetr towaru, tak, pamiętajcie, że przed zastrzykiem zawsze warto miejsce zdezynfekować, tak. Bierzemy sobie wacik, psikamy na miejsce iniekcji, oczywiście przycieramy. To jest zasada każdej iniekcji, tak, przed rozpoczęciem iniekcji dezynfekcja. Zdejmujemy pokrywkę, wypuszczamy bąbelki i celujemy, tak. Celujemy i szybkim, zdecydowanym ruchem, nie powoli, nie się kurwa bawić, tylko szybko. Szybkim, zdecydowanym ruchem wsadzamy igłę do mięśnia.
Pamiętajcie, mordeczki, że przed każdym zastrzykiem ważna jest aspiracja. Aspiracja, czyli wsadziliśmy igłę, yy, za strzykawkę, odciągamy i jeśli mamy bąbelki, to znaczy, że dobrze trafiliśmy w mięsień, możemy wykonywać iniekcję. W momencie, gdy odciągamy i mamy krew, to znaczy, że trzeba wyciągnąć strzykawkę, zmienić igłę i powtórzyć procedurę. Bo trafiliśmy w jakieś naczynie krwionośne lub w żyły, możemy zemdleć, zrobić zator, kurwa, lub umrzeć. To jest niebezpieczne, dlatego pamiętajcie, aspiracja jest bardzo ważna. Zasada każdego zastrzyku to jest dezynfekcja i aspiracja. Jak już aspiracja zrobiona, Korzystnie, czy jak już aspiracja zrobiona dobrze, powoli, powoli wprowadzamy towar. Nie szybko, nie za wolno, tylko wprowadzamy średnim tempem środek do mięśnia. W momencie, kiedy prowadziliśmy środek, nie musimy od razu wyciągać igły. Dajcie jeszcze chwilę sobie temu rozejść się tak, gdzie to powinno być. Przygotujemy sobie wacik, wyciągamy strzykawkę z igłą i od razu przykładamy. Jak widać, ten zastrzyk wygląda, wy, wykonany wzorcowo, nawet nie leci krew, też możemy sobie podnieść rękę, żeby to tam się rozeszło, gdzie trzeba. Zamykamy tą czapeczkę, wypierdalamy to, przycieramy i jak widać, zastrzyk wykonany prawidłowo. Ewentualnie możemy sobie rozmasować delikatnie miejsce iniekcji, jak to się mówi, żeby nie było stanów zapalnych, ale jak wolicie dobry towar, to takowych być nie powinno.